Fruwa, co się dzieje? Co się dzieje, proszę państwa? Takiego zamieszania nie było nawet na naszym basenie narodowym. Łysi faceci bez koszulek wyrwali krzesło i rzucili w grupkę przechodniów. Zaraz po tym dorzucili jeszcze stołem. Stół zatrzymał się na oku jakiegoś kolesia wyglądającego na księgowego, ale proszę, grupka przechodniów w geście niezadowolenia podniosła samochód i odpłaciła się pięknym za nadobne. I to teraz łysi są w odwrocie. Miał rację ten, który mówił, że najlepszy biznes to stoisko ze sztachetami na gminnych imprezach. Takie rzeczy mogą dziać się tylko i wyłącznie u nas, na naszej wiejskiej potupai. A, no i oczywiście jeszcze w grze When Vikings Attack. No dobrze, we wstępie może mnie trochę za mocno poniosło, co prawda nic nie zastąpi wiejsko-gminnych awantur, a wierzcie mi, byłem, widziałem, ale When Vikings Attack to dla mnie zaskoczenie w postaci prostej, przyjemnej gierki, która szczególnie rozwija skrzydła w multi. I na tym mógłbym tak naprawdę zakończyć recenzję, ale standardy unijne wymagają teraz od nas co najmniej 5-minutowych recenzji, więc wicie, rozumicie. Gdy zaatakują wikingowie, to gra zręcznościowa, chociaż nie przyszywałbym jej tej metki, bo wyglądałoby to tak, jakby Worms faktycznie określić tylko i wyłącznie mianem strategii turowej, jak nie przymierzając serię Heroes of Might and Magic czy Civilization. Niby na tym samym bazowo polega, ale jednak nie są to identyczne gatunki. Jak więc się w When Vikings Attack gra? Szybko, dynamicznie, trzeba uważać na pierdylion różnych rzeczy, a przy okazji myślenie strategiczne w stylu czym lepiej w przeciwnika trzasnąć jest jak najbardziej nagradzane, ale nieużywanie go nie jest karane. Tak więc określenie gatunku oddaję w wasze ręce i czekam na najciekawsze propozycje, które możecie pisać w komentarzach pod tą recenzją. Ogólnie chodzi o to, by rozbić grupę przeciwnika wszystkim, co wpadnie w nasze ręce szybciej niż on rozbije naszą. A używać możemy wszystkiego w dosłownym tego słowa znaczeniu. Śmietniki, stojaki na rowery, ogrodzenia, ławki, karetki, ciągniki, stogi siana, elementy pomników, szyldy reklamowe, pralki, rowery, budki telefoniczne itd., itd. Pociski różnią się od siebie wagą, a co za tym idzie obrażeniami. Śmietnikiem, zgodnie z logiką, zadamy mniejsze obrażenia niż celnym rzutem karetką, ale w tej grze również wiele zależy od szczęścia, o czym zresztą opowiem wam nieco później. Wspominałem o wadze przedmiotu nie tylko z plastycznych względów, ale również dlatego, że nie każdy przedmiot jesteśmy w stanie podnieść na początku potyczki. Niektóre przedmioty są dużo cięższe od pozostałych i aby je unieść, nasza grupa musi być dość spora, ale w zebraniu takiej ekipy konsekwentnie przeszkadza nam przeciwnik. Grupę powiększamy zwyczajnie wchodząc w nieprzypisanych, rozbieganych przechodniów. Niektórzy z nich posiadają specjalne zdolności, które sprawiają, że na przykład nasza grupa szybciej się porusza, jest w stanie dźwigać cięższe rzeczy, czy rzucone przez nią przedmioty lecą szybciej. Do tego dochodzą jeszcze bronie specjalne w postaci rakiet, czy to wyniszczających przeciwnika, czy też farbujących, które przeciągają członków jego grupy na naszą stronę.
Asortyment zależy od tego, na jakiej mapie toczy się walka, a mogą to być farmy, scenerie miejskie, fabryki, muzea czy nawet dachy budynków. Mapy są świetnie dopracowane pod względem rozgrywki. Same w sobie często posiadają wiele ciekawych przedmiotów czy pułapek, tuby w fabrykach przenoszące pociski z jednego miejsca na drugie, ruchome platformy czy tablice odbijające pociski sprawiają, że już dwoje graczy może na tej mapie naprawdę nieźle namieszać. A co powiecie na mapę miejską, konkretnie na środku ruchliwego skrzyżowania, gdzie na początku jest spokojnie, ale gdy tylko pierwszy pocisk uderzy w sygnalizację świetlną, zaczyna się prawdziwe Kongo. Nadjeżdżające ze wszystkich stron samochody, które raczej nie zatrzymają się na widok naszej grupy. Gracz nie dość, że musi uważać na przeciwnika, to jeszcze właśnie na ruch uliczny, a to już wymaga dużego skupienia. Albo zwykły dach, z którego, no z każdej strony można spaść. Trzeba uważać, by nie podejść zbyt blisko krawędzi, bo przeciwnik na pewno to wykorzysta, po prostu nas z niego spychając. Poza tym, niektóre mapy nie są statyczne. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby rozbić witrynę sklepu i zacząć ciskać w siebie sprzętem AGD z wystawy. Czasami nisko lecący samochód trafi w wielki szyld, który pokonany siłą grawitacji spadnie, stając się kolejnym pociskiem do wykorzystania. Słowem, mapy spełniają swoje zadanie wzorowo. Graficznie ciężko jest się do czegoś przyczepić, bo i rozgrywka sama w sobie wyklucza dążenie do jakiegoś wielkiego realizmu. Kreskówkowa stylistyka jak najbardziej pasuje do rozgrywki, truchła fruwają tak, jak im pokrzywiona fizyka nakazuje, przedmioty odpowiednio się toczą i wszystko oblane jest odpowiednim graficznym przekolorowaniem. Jeśli o dźwięki chodzi, same w sobie to standardowo, nie ma się do czego przyczepić. Muzyka jednak gwałci uszy jedną wielką monotonią i szczerze, dla czystego sumienia radzę od razu wyciszyć to cholerstwo. Druga osobista rada, pomińcie singla i od razu odpalcie multi. Jest tam tryb współpracy, przy którym również można się eliminować, więc jest weselej niż w solo, a do tego dochodzi oczywiście deathmatch, drużynowy deathmatch oraz tryb gorączka złota, czyli taki tryb polegający na zbieraniu odpowiednich itemów. A jak to wszystko sprawdza się w praniu? Z zaskoczeniem stwierdzam, że naprawdę nieźle. Grę dostałem dzięki PlayStation Plus, nie spodziewając się niczego wielkiego w porównaniu z innymi tytułami, które możemy otrzymać w tym miesiącu, a okazało się, że spędziłem przy niej najwięcej czasu, przez co na załączonym gameplayu Coty i ZX dostali ostro po tyłku. They didn't know. <laughs> Istotny wpływ na to ma właśnie element szczęścia, o którym wspominałem wcześniej. Nie jesteś w stanie przewidzieć, gdzie dokładnie poleci pocisk. Nie wiesz, w jaką pułapkę wpadniesz. Być może rakieta, którą właśnie wyrzuciłeś, wróci niczym bumerang. A może nagle z jakiejś strony nadjedzie karetka, której kierowca, ratując jedno życie, wesoło przejedzie przez twoją grupę. To sprawia, że każda potyczka jest nieprzewidywalna i dostarcza kupy zabawy oraz często doprowadza do zwykłego śmiechu. Czasem przez łzy. Czy warto? To zależy. Jeśli posiadacie PlayStation Plus, jak najbardziej tak. Czy z kolei wydać 40 zł na ten tytuł? No, to znów zależy. Jeśli macie przy sobie nadmiar kasy, to nie kupujcie i wyślijcie mi. A tak bardziej na serio, jeśli nie macie innych gier do kupienia, a macie znajomych, z którymi moglibyście w to pograć, to wtedy możecie śmiało szarpnąć się na tę grę, bo multi sprawdza się naprawdę soczyście. Dla singla nie warto. Za to za 30 zł poleciłbym tę grę z czystym sumieniem każdemu.
Ja, tak jak mówiłem, dorwałem grę przez PlayStation Plus i nie żałuję ani minuty spędzonej w grze przez internet. Myślę, że i wy nie pożałujecie. Mówię jak jest. Dzięki za uwagę i przypominam, że Grasz24 to nie tylko kanał na YouTube, ale również w pełni rozwinięty site, na który serdecznie zapraszam. Z tej strony Arkadikus, dla Grasz24.pl, dzięki za uwagę.